A jak się villagerów stawia?
Lat.
Już nawet nie.
No, w Miscellaneous. Różne. Masz takie coś jak jajka villagera, stawiasz go i w tym momencie możesz go troszeczkę edytować.
A, jest, dobra, widzę.
Cześć, tu Cry_Sis. Witam was w kolejnym odcinku z serii Master Builders. Jest ze mną
Glizdor, cześć, witajcie.
i dzisiejszym naszym tematem są bronie, weapons. I całkiem ciekawy temat w sumie.
Weapons.
Nigdy takiego nie miałem ja osobiście. A różne bronie mógłbym tu porobić. A nie, chyba miałem taki tego i już chyba wiem nawet, co zbuduję.
Z czego by tu zbudować? Czar. No dobra, w sumie wiem już.
Ja zobaczymy, czy mi się to uda, ale mam całkiem fajny pomysł. Tylko teraz jak to dużo zrobić? A zrobimy to takie. O. U mnie dużą częścią będzie żelazo, a potem lazury. Nie wiem jak u ciebie.
Właśnie się zastanawiam jeszcze. Zobaczymy, no nie wiem. Bronie to będzie... Nie wiem, chyba zrobię leżące, ale albo stojące.
W pierwszej chwili pomyślałem, żeby nie zrobić jakiegoś miecza, ewentualnie spróbować zrobić M4, ale doszedłem do wniosku, że zrobić bardziej finezyjną i godną broń, którą ludzie pozapominali o tej grze.
Myślałem, żeby nie w skrzyni po prostu zbudować tej broni. Nie wiem, czy mi starczy czasu. Ale zobaczymy.
Ty, w sumie jakąś katanę mógłbym spróbować wykombinować. Sądzę, że byłbym w stanie w 5 minut jakąś prostą katanę zbudować, ale jakby mi to wyszło, to już...
Myślę, że się uda. To jest dłuższe, ale dobra.
O.
Jak nie wypali, to gdzie kicha.
Ja robię jak na razie rękojeść. A niechaj będzie już taka, taka. No w sumie już taka. O. Następnie jeszcze jeden taki. Ale w sumie tutaj w tym temacie różne rzeczy można było porobić. Jestem ciekaw, co trafi w gusta innych ludzi. Bo w sumie no, broni jest bardzo dużo. Mógłbym nawet zrobić krzesło już, to byłaby jakaś tam broń.
Mam jeszcze jeden inny pomysł. Źle zacząłem. Jednak zrobię leżące, a
No, tylko żeby ci czasu nie zabrakło. Dobra, tak i tak. Dobra, więc to jest moja broń. Początek.
szybko ten czas leci.
No, szybciutko, szybciutko. Powiedz ty mi, wolisz ciemność czy jasność? Tak szybko, szybko, szybko.
Ciemność.
Okej, to ciemność. Puf. I już wy powinniście wiedzieć, co ja buduję. Znaczy oni jako widzowie. O, tu.
Tak. No chodź tu, zbuduj się.
Na razie to nie wygląda u mnie zbytnio fajnie, ale dobra.
No u mnie sądzę, że już ludzie są w stanie rozpoznać, co ja buduję. A potem poprawiam to sobie, zrobię, żeby to ładnie wyglądało. Bo jak na razie jest taki, wiesz co, poziom bardzo prosty. Ale chciałbym, żeby to fajnie wyglądało. Więc będę kombinować później. O, taką końcówkę. I teraz tak, ja to będę wylewać tym. Oj, gdzie ty jesteś?
Gdzie są te półpłytki, półpłytki, półpłytki?
Zawsze możesz wpisać slab albo półpłytkę, w zależności czy masz polski i angielski Minecraft. Powiem ci, że często korzystam właśnie z wyszukiwarki tej takiej słownej. Właśnie w tej grze, bo tu wszystko zależy od czasu, czy ci się uda coś fajnego zrobić, więc no, trzeba umieć szybko szukać tych bloków.
Dobra jest. Dobra.
Ok, jest. O, i teraz oczywiście będę potrzebował zrobić jakieś takie rzeczy. Takie. Oj, chodź tu. Ty mi się przydasz.
Minuta. Będzie jeden miecz leżący u mnie pewnie. Przydałby się więcej, ale dobra. Się nie zważy.
Znaczy w sumie ja mam jeden miecz i taki bardzo <laughs> krótki miecz. Taki wyszedł mi. No ale trudno się mówi. Czasu nie ma po prostu, żeby zrobić coś większego, ani miejsca.
No.
Tu u mnie to też jest taki problem, że miejsca po prostu nie ma. I to jakieś takie rzeczy. No i w sumie tyle, no co ja mam więcej zrobić. Może jakiś stojak, ale nie, bo to zepsuje cały efekt. To może jedynie tylko tu, nie to.
15 sekund.
To. O. O, i to jest fajne. I to mi się teraz podoba. Dobra, ja skończyłem.
O, nie wiem, czy to fajnie wygląda, ale... O, to jest całkiem ciekawe.
O. No, jest ciekawe.
Miecz świetlny.
Z ciemnej strony mocy czerwony miecz. No, mnie się podoba.
Okejka.
Dobra, tu następnie mamy L, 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 L.
Nie wiem, co to jest.
To jest
Flaga jakaś bardziej.
amerykańska i nie kochamy cię, Ameryko, także więc co, idź się pobaw sama.
Powinno wyglądać.
Może trochę jest w tym racji, ponieważ Ameryka strasznie z tą bronią ma.
Moje.
O, tu widzę miecz i czeka.
Nie będę się oceniał.
No, tak samo, o, tak jak myślałem twoje. Miecz trochę kojarzy mi się z Final Fantasy. Cloud chyba miał taki miecz.
Coś źle zrobiłem, bo mogłem zrobić podłogę poprzez komendy i na podłodze budować więcej tego wszystkiego.
Mhm. Tutaj mamy pistolet.
Tutaj ocenię.
Piu piu.
Ale no nie za fajnie wygląda.
Nie no, dla mnie jest mech. Dla mnie jest trochę brzydki.
Ech, dokładnie.
I zastanawiam się, co jest to obok. To taka jakby aha, to chyba były naboje.
O.
To mogły być naboje. To mogły być magazyny z nabojami.
Skrzynka bardziej.
O, albo skrzynka.
A tutaj to
No, ktoś nie wiedział, nie wiedział chyba, co to znaczy waypoint.
prosto. Tak.
Chyba że w drugą stronę, że uznał, że dla niego dżungla też jest bronią i będzie zabijać ludzi poprzez walenie ich dżunglą. Oj. Drzewa nie wybuchają, tak teraz zauważyłem.
No. Tylko, znaczy tak jakby sama płaszczyzna. O, bardzo fajny kołasz.
AWP. Przynajmniej to napisał, ale ja zawsze tak w sumie, a, źle nie wygląda.
Znaczy,
Zawsze nie lubię, jak ktoś robi właśnie 2D.
okejka.
Bardziej wolę, jak ktoś zrobi 3D, coś ciekawe.
No 3D jest dużo, dużo lepiej.
Mhm.
Po prostu 2D jest łatwiejsze coś.
Tu mamy bronie jakieś takie.
Tarcze.
No też okej. Nic specjalnego jak dla mnie, ale też nie jest zły pomysł.
Okejka.
Ja co prawda jestem strasznie, nie znam się na broniach, więc nie idzie mi rozpoznać, co to za broń, ale sądzę, że
Znaczy trochę grałem w gry. O, to jest już bardziej fajniejsze, no ale to też okejka.
fajnie, że używał przycisków. W sumie też mogłem paru przycisków powtykać w moim Gwiezdnym Mieczu. Jakoś takiejś tam odstającej śrubki czy coś w tym stylu.
Tyle, że tutaj jest mało to w sumie.
No, mało, nawet nie zmienił podłoża.
Jeszcze jakieś inne bronie w takim czasie spokojnie zbudować.
Tu jest jakaś broń wodna. Tu jest mech takie w sumie.
W sumie dobre, na śmigus dyngus. Ech.
I zastanawiam się, czym jest to. Może to też jest Gwiezdny Miecz.
Jakby jakiś filar. Albo... To trochę brzydko... Nie, znaczy nie tak wygląda.
O, wygrałeś.
Słucham, wygrałem. Jakim cudem? Jak to możliwe?
Smutno mi, że jestem aż tak niziutko. Myślałem, że będę przynajmniej jakimś trzecie, drugie miejsce, coś w tym stylu.
Ale właśnie.
No nic.
Jak dla mnie to właśnie ten miecz powinien wygrać twój. W sumie 3D zrobiony.
Widocznie ludzie nie oglądali Gwiezdnych Wojen. W sumie kiedyś właśnie zrobiłem takiego fajnego R2-D2 i właśnie też ludzie w ogóle nie zauważyli, o co w nim chodzi, więc wiesz co, może też pod tą stronę.
Chyba nawet oglądałem.
Odcinek. Bo
Dobra, za 50 sekund będzie kolejny temat. Zobaczymy, co tym razem nam się trafi. Może i parę innych osób bardziej.
może tym razem ty wygrasz.
Tam palicho. O, i ktoś wyszedł. Jak jest poniżej 8 osób, to jednak nie wystartuje gra. Czyli będziemy musieli czekać.
Czekajmy chwilę.
Dobra, to my tu. O, bo i nawet nie trzeba będzie.
O, jest 11 osób już. Myślę, że spokojnie wystartuje.
Więc zaraz jeszcze. Tak, jest jeszcze jedna osoba, już jest 20 sekund, więc już zaraz zaczynamy grę. Bo już zastanawiam się właśnie, czy znowu nie robić cięcia i w tym momencie poczekać na chwilę, ale.
Ja zobaczę na już.
Tak. Nie, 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 jest aż tyle osób, że można sobie odpuścić. Samo da zna. Oj, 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 oj. Nie, nie mówię w języku Narni, niestety nie rozumiem, co tu pisze. Dobra.
Dobra, co my tutaj mamy?
Następny temat za 5 sekund. I jest nim meteor. Wow.
O, to co budowałem. <laughs> Kurde, to będzie niezłe.
Wow, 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 wow.
Dobra, ale ja akurat kulę akurat umiem budować.
Tak, a mi myszka padła. Czekaj, nie padła, tylko USB mam podłączone.
U mnie nie będzie problemu.
O, no, żyj myszko, żyj.
Weźmiemy tutaj z różnych bloków.
Ej, fajnie. Jest, żyje myszka, więc wracam do gry. O, zrobię tu takie coś. Nie. Wiem już. Takie coś. Dobra, ja zacznę na początku może od jakiegoś krateru, od meteorytu.
Coś podobnego, co mam na sześciennym.
O. 4.
Zaraz się pomylę. Się nie pomylił.
Dobra.
Jak nie wiecie, co buduję, to buduję koło.
<laughs> Wiesz, w sumie idealne koło, pomijając już fakt, że w samym Minecrafcie, ale ogólnie w rzeczywistości nie istnieje. To jest tylko i wyłącznie ileś tam kąt, wielokąt foremny. Im lepsza rozdzielczość, jakość i tak dalej, tym więcej tych kątów. Więc nawet jak nam wam się coś wydaje, że to jest idealny kąt, to pod wielkim przybliżeniu w mikroskopie to będą widać właśnie kąty. Więc
Myślę, że to nawet wyjdzie mi. Już tyle budowałem tych kół, więc już mam praktycznie całe zrobione.
kiedy właśnie mój znajomy na matematyce został zapytany, ile koło ma kątów, no tak odpowiedział tak, no jakby tak dobrze policzyć, no to pewnie tam trochę ich będzie miał.
<laughs> Zastanawiam się.
No i dostał w teorii wtedy jedynkę, ale jakby się tak zastanowić, to miał rację, bo koło ma nieskończoną ilość tych kątów po prostu.
No tutaj to jest w sumie racja. Bo za nisko trochę zbudowałem, ale to fajnie zrobimy coś.
Okej. Takie coś, chyba żeby zmienić jednak to na...
Teraz jest ok. Tutaj jeszcze. Trochę za nisko, ale dobra.
Oj, waj. Jestem ciekaw, czy zdążę, bo w sumie zacząłem robić taki większy projekt. I teraz pytanie, czy mi się uda go dokończyć.
A, i tutaj się nie da. Właśnie to jest najgorsze, ale dobra.
Czego się nie da?
Podłoże zmieniać, tylko to się na jedną warstwę.
Tak, i to jest tak, to masz rację, to jest błąd zwłaszcza, że, znaczy błąd, minus zwłaszcza, że samemu chciałbym teraz takie coś zrobić, żeby zmienić sobie kawałek, będę musiał kombinować z półpłytkami jakimiś. Okej.
Ale myślę, że całkiem nawet fajnie wyglądało.
Następnie, z czego by tu zrobić meteoryt? Meteoryt zrobimy może z czegoś takiego.
Zaczniemy. Pozamieniałem TNT, powkładamy też.
Ejku, półtora minuty. A ja jeszcze za dużo nie mam zrobionego.
Trzeba się spieszyć.
Czyli już coś tam mam, już można byłoby tu próbować jakiś meteoryt zobaczyć, ale tak bardzo wiesz.
Nie, już tutaj powstała kula jakby. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idziemy tutaj jeszcze by się przydało. Rozlejmy tutaj lawę. Rozleje się ona, rozleje się z tego co widzę.
Dobra, teraz ja potrzebuję tak, półpłytki. Ten.
Jeszcze zrobić byśmy trajektorię lotu. Się nie mogę wysłowić.
Trajektorię lotu. Inaczej mówiąc, tam gdzie ten meteoryt miał lecieć.
No.
Particles.
To ciężko jest budować, bo nie da się bloków w powietrzu stawiać.
Dobra.
Ale myślę...
Oj, coś tam zrobiłem.
O. O, u mnie też w miarę, w miarę. O, całkiem fajne. Tylko jakby troszeczkę jeszcze bloków pozamieniać.
Wiesz co, czasu po prostu nie starczyło. Bo to jest właśnie ta moja praca. No z kobla niby, wiesz co, ten taki rozprysk, meteoryt uderzony ogniem, wiesz co, lecący i taki właśnie ogniem dookoła, że niby właśnie się pali, tak jak u ciebie jest lawa.
Okejka. No. Ładne, ładne prace.
To twoje.
Nie, to nie jest moje.
Nie?
To jeszcze nie.
Dobra.
Też okejka.
Też podobny pomysł jak właśnie jak u mnie zrobił z tym, z obsydianem. Tylko właśnie ta lawa, szczerze mówiąc, ja się tak zastanawiam, dlaczego tą lawę?
No wiesz, chodzi o to, że ona się wylała tak jakby z tego. O, to.
To jest takie mech. Jest niby jakiś meteoryt, ale taki mech.
Nie, u mnie czerwony.
Wiesz co, czerwony zwykle daje, jeżeli coś jest totalnie nie na temat.
Nie, może tak, w sumie też racja może. Tych kolorów jest od groma.
O, i tu, o, no, bo z TNT.
To jest mój.
TNT, że zaraz niby będzie właśnie wybuch. Nie no, i w sumie właśnie dla mnie jest okej, bo tego TNT za bardzo nie rozumiem i lawy. Fajnie zrobił...
Czy wiesz, chodziło o to zmniejszenie bloków w meteorycie.
Mhm. Fajny jest ten, właśnie to też się zastanawiam, tylko jedynie co zdążyłem zrobić to żelazo. Fajny piasek duszy, że wykorzystałeś.
O, w sumie meteoryt też dobry, bo w sumie on jest z różnej konstrukcji.
No w sumie
Okejka.
i jest pełno ognia, właśnie to co chciałem później zrobić, tylko że zrobiłem tylko i wyłącznie za pomocą partikli. I nie jest okrągły, tylko jest właśnie tak jak meteoryt z czegoś innej, jakby tej powiedzieć, wiesz, jest bryłą, ale czymś innym.
Trajektoria lotu.
Ale dla mnie jest taki po prostu okej.
Ale pusty i
Mhm.
mech. Jeszcze mogły być jakieś bloki na ziemi.
Tak, albo po prostu, to znaczy on mógł jeszcze nie uderzyć, ale mógłby po prostu z innych bloków ogólnie zbudowany, z różnych bloków, a nie tylko i wyłącznie z innego. Tu mamy
A tutaj...
minecraftowy meteoryt, czyli kwadratowy, który w sumie powoli spala się przy tym, przy tego.
Tak. To też. Przy wchodzeniu.
Mhm. I ma zamiar jakieś villagerów zabić.
Zbliżeniu się do planety.
Oj, biedni, chyba was te drewniane domki nie uchronią. O, tu mamy obraz zgliszcza i zniszczenia. Wiesz co, nie podoba mi się z powodu po pierwsze.
Znaczy też mogły być inne bloki właśnie.
Tak, inny blok meteorytu i inny blok podziemia, to jest minus.
Brakuje tego. Ale myślę, że to właśnie czasu zabrakło.
Czy wiesz co, w ogóle z innego bloku zrobić ziemię od meteorytu? Wiesz, no sorry, mimo wszystko meteoryt to jest skała z kosmosu, nie jest ziemna.
Zapominam oceniać.
A poza tym, jak przy uderzeniu to on już nie będzie taki idealny, okrągły. Dobra, tutaj nie widzę. Ja tu nic nie widzę.
Dużo płomieni w ogóle zasłaniają.
Tak, ja tu nic nie widzę.
Czy wybuchy.
O, tu mamy chyba taki lej meteorytowy albo jakaś taka skorupa meteorytu.
Nie za bardzo nie wiadomo.
No niestety dla mnie to jest tylko i wyłącznie Że coś zaczął budować, ale chyba nie skończył.
Może chodziło o jakieś koło okrągłe.
Mhm, może to miał być taki większy meteoryt, ale nie wyszło mu.
Się spieszył jeszcze, żeby coś tam dokończyć i po prostu już tak wyszło jak wyszło.
O, i wygrał ten.
O.
No, my jesteśmy na tym samym miejscu jesteśmy, 110 punktów, więc całkiem nie najgorzej.
Który? Czwarty. No, no. Ładna pozycja.
Zresztą może niedużo punktów różnicy względem pierwszego, tam drugiego miejsca, tam 10 punktów różnicy, więc całkiem nie najgorzej tego ocenione.
Ex aequo.
Ale z drugiej strony tutaj nie można było zrobić czegoś takiego, co by się strasznie...
Łatwa praca była.
Mhm.
Każdy robił praktycznie to samo.
Tak, nic, co by się bardzo jakoś odchodziło od reszty, jakoś bardzo się wybijało. Nie wiem, jak się na przykład są jakieś takie, gdzie możesz jakąś statuę postawić, jakąś osobę wybudować, to w tym momencie można już pokazać, co się umie budować, a co nie.
Dobra, i ostatnim na dzisiaj tematem będzie
Ciekawe, co?
i tadadam. Volleyball, siatkówka.
Olej, co to jest? Na środku? To.
Siatkówka. Ja się właśnie zastanawiam, bo często mam ten temat, więc on mi się już tak za bardzo nie podoba, ale spróbuję coś wykombinować fajnego, żeby was nie zawieść.
Szybko. Oj nie, to miałem zmienić.
Czy zwykle robiłem właśnie siatkówkę plażową, to po pierwsze, po drugie później miałem, że po prostu boisko.
Piasek.
Dzisiaj spróbuję zrobić coś zupełnie innego, epickiego, zobaczymy, czy mi to po prostu wyjdzie.
Ja troszeczkę też odbiegnę od tego. Zrobię wyspę obok. Zrobię boisko zaraz do siatki, ale zrobię wysepki po prostu z drzewkami.
No, tylko jak ci z czasem wyjdzie, to też jest pytanie.
No, myślę, że nie będzie problemu.
Pytanie. Dobra. Jaką piłkę by tu zrobić? U nas w Polsce stosuje się piłki niebiesko-żółte. Najczęściej, przynajmniej u mnie na WF-ie. Wy możecie napisać, jakie wy na WF-ie mieliście piłeczki, jakiego koloru najczęściej.
U mnie były pomarańczowe. Albo już nawet nie pamiętam.
Pomarańczowe. A jak w liceum byłem, to miałem WF-istę, który miał hopla na punkcie właśnie siatkówki, ale dzięki temu w miarę jakąś tam tą siatkówkę ogarniałem, bo ja właśnie z tych wszystkich...
Ja lubiłem siatkę grać w gimnazjum w sumie.
Ja tak różnie. Ze wszystkich tych takich sportów, piłka nożna, siatkówka i koszykówka, to mimo wszystko wolałem, najbardziej lubiłem koszykówkę. Jakąś największą kontrolę nad tą piłką miałem w tym sporcie. A tak to ogólnie to ja pływanie, jazda na rowerze, bieganie.
Jazda na rowerze to do tej pory mi została, co można zauważyć gdzieś tam u mnie.
Dobra, to teraz jak już zrobiłem piłkę, to zrobimy oczywiście też i siatkarza.
A? Tutaj teraz boisko.
Może nie, inaczej. O, tu. Co prawda zawsze mi WF-ista powtarzał, że jedną ręką to ja sobie mogę coś innego zrobić, a nie grać w siatkę.
Gdzie sieć pajęcza? Hehe.
Ale z jedną ręką tu poleci. Tu będzie mu jego mordka. Mieliśmy zresztą całkiem śmiesznego WF-istę, znaczy śmiesznego, nie śmiesznego, że śmiesznego, tylko takiego z poczuciem humoru, a sam on wyglądał troszeczkę jak Pudzian, więc <laughs> my czasami się z niego no, może nie tyle co z niego śmialiśmy, to mieliśmy jakieś takie żarty nawiązujące do niego i do jego nadludzkiej siły. Zresztą pozdrawiam mojego WF-istę, zresztą wszystkich WF-istów z całego.
A to tego nie będzie widać. No.
Ze wszystkich moich tych roków nauki, lat nauki.
A jak się villagerów stawia? Już nawet nie.
No, w Miscellaneous. Różne. Masz takie coś jak jajka villagera, stawiasz go i w tym momencie możesz go troszeczkę edytować.
A, jest, dobra, widzę. To jest...
O Jezu! Zostało już tylko i wyłącznie
Mam angielskiego i to jest problem.
półtorej minuty, a ja tu prawie co nic nie mam. To, co mówiłem, zbyt duży projekt i się człowiek gubi.
Mleczko.
Dobra, teraz jakąś ubranie, zrobimy mu zielone, albo fioletowe. Fioletowe będzie fajne. Tak.
Zrobimy jeszcze jedno boisko.
Jeszcze jedno boisko. Ile ty tam boisek zrobisz?
Takie malutkie zrobiłem.
Jezu, ja tu jednego siatkarza robię.
4, 5, 5, raz, 2, 3, 4, 5.
Jeszcze. A ty już mówisz o...
Nie wygram na pewno, bo mam ustawione po angielsku Minecrafta, a za bardzo z angielskiego jestem kiepski.
Dobra.
Particles to jest.
Tak, w Particles masz różne... A znaczy nie, ale co masz w Particles? Co chcesz w Particles mieć?
Czy to nie wiem, które to jest.
W Particles będziesz miał różne efekty.
To jest pod... Jakim to jest wzorem?
Wiesz co? Ja już teraz nie wiem, czy ci w 5 sekund wytłumaczę, ja ci to może po odcinku już wytłumaczę, jak to wszystko wygląda. Dobra, skończyłem tyle. Jestem ciekaw, jak to ludzie ocenią.
Trudno się mówi. O, siatkówka. I wybaczcie, znowu zapomniałem ocenić. O,
No, oceniaj ty mnie. Dobra, i tu widzimy dwóch ludzików, <laughs> ale takich dwóch golasów z nagimi sutkami.
to jest ładnie. Też spore boisko. Teraz w sumie trzeba budować duże projekty, bo te malutkie to...
Mhm. Znaczy, wiesz co, też zależy jak duże, ponieważ jakby były na przykład 2 minuty więcej, a na przykład to jest bardzo, bardzo mech.
Ech.
2 minuty więcej można byłoby zrobić większe, fajniejsze prace, a tak to trzeba się właśnie jeszcze zmieścić w tym czasie. To też jest wyzwanie, to też trzeba się nad tym zastanowić, żeby nie zrobić za dużego.
O, dziura w siatce.
Na przykład ja no nie zdążyłem nóg zrobić mojemu siatkarzowi i nie zdążyłem go jakoś tak ładnie, wiesz co, no, udekorować i tak dalej. O, i to jest to twoje?
No, no na czerwonym daj.
Ta wysepka tego? No, szczerze mówiąc, nie do końca mi się podoba.
No wiem. Pierwszy raz gram.
Brakuje siatkarzy.
Wiem, właśnie. Później to ogarnę, zmienię sobie na polski.
Mhm. Ja w sumie skorzystam. O, tutaj coś ciekawszego. Jest niby siatka, jest piłka, co fajne.
Siatka, nawet wyniki.
Jest jakiś wynik 10-6, czyli wygrywa drużyna, tylko że nie widzę cały czas siatkarzy. Tacy niewidzialni są.
Przydałby się przynajmniej jeden siatkarz.
No. David 16E. Dobra, i następną siatkówką.
Grał z nami wcześniej.
O, i tu już mamy boisko do siatki.
O, tu jest tak.
O, fajna piłka za pomocą slimebola. No, podoba mi się. It's okay. White, brown 1 do 3. O, fajnie zrobił, że dwie drużyny mają różne kolory. Ja chyba w sumie w godzinnym odcinku też robiłem, że mają dwa różne kolory.
Nawet ten zrobił tego lidera zespołu.
Mhm, tutaj, ale druga drużyna to nie miała. O, to mi się podoba. Tutaj daję good, bo jest coś większego.
Tak. Ludziki.
Co prawda to wygląda jak młoda naga Leia, księżniczka, a to wygląda troszeczkę jak Luke. Tak nie wiem, czemu mam takie skojarzenia.
Chudy ja.
<laughs> Ale całkiem fajne.
Tylko długie włosy.
No, tu jest dla mnie takie mech.
Tutaj.
Chociażby...
Drugi jeszcze był, to by lepiej wyglądało to.
No i piłka chociażby. Na razie gościu wygląda, jakby chciał trzepać dywany.
<laughs> Oj, nawet wybuchło.
O, i tu mamy też niedokończone boisko.
Oj, tutaj zabrakło.
Tylko właśnie jakieś takie polskie krzywe znaczy się. Nie, no dla mnie to jest mech.
Tutaj dał.
Biedni chłop stąd muszą jakby, o Jezu, wszedłem w pajęczynę.
Jest. Czerwony.
Musieliby bronić tak od góry wystrzeloną, wiesz, to i siu, puf. W pajęczynę wpada.
Dużo większe boisko, ale że nie dokończył, to dziwne. O, no i w sumie prawidłowo.
No. I zajęło to. Ja tutaj zająłem w sumie trzecie miejsce. No nie wiem, no coś ten dzisiejszy tak odcinek tak trochę gorzej poszedł. Może o tej godzinie akurat nie ma nikogo, kto rozumie nasze budowanie.
No ja to dalej dużo.
Dobra, tak czy siak, dzięki serdeczne za oglądanie.
Żegnamy się.
Jeżeli wam się któraś praca bardziej podobała, któraś mniej, no to oczywiście piszcie to w komentarzach. My to często czytamy i często nam się miło robi, jeżeli mówicie nam, piszecie jakiekolwiek komentarze względem naszych pracy, czy wam się podobała, czy nie, bo w tym momencie wiemy, czy zbudowaliśmy je ładne, czy nie. Tak więc piszcie to w komentarzach i trzymajcie się bardzo serdecznie.
Zgadza się.
Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki, na razie, cześć, pa.